So what if we do develop this solanite bomb? Pain and pleasure, indivisible.
You see? You see? Your stupid minds. Stupid! Stupid!
Dzień dobry, dobry wieczór. Słuchacie audycji Kocham Dziwne Kino. Ja nazywam się Rafał Siciński, jest ze mną Dawid Gryza. Cześć Dawid.
Cześć Rafał.
I dzisiaj będziemy rozmawiali o jednym z najgłośniejszych filmów tej jesieni w moim otoczeniu, w mojej banieczce. Było głośno o Parasite.
Mhm.
Koreańskim filmie, który był no chyba dosyć dużym sukcesem na świecie.
Złota Palma w Cannes?
Tak. Złota Palma w Cannes. Dziękujemy bardzo, podobał nam się.
<laughs> Polecamy.
Zacznę przekornie i powiem w ten sposób, że czytając opis do tego filmu, miałem wrażenie, że to będzie trochę kalka z innego filmu, o którym rozmawialiśmy, jak się poznaliśmy, się pierwszy raz spotkaliśmy, rozmawialiśmy o tym filmie i u nas wywołał tamten film pewne bardzo silne emocje i zaczął jakąś taką, można powiedzieć, nawet drogę do szukania dziwnego kina, bo kojarzył mi się z Wizytorem Q Takashiego Miike.
No proszę bardzo. Aha.
Oglądając Parasite'a, widziałeś jakieś podobieństwa?
Nie.
Okej, ale zwróć uwagę, że jedno i drugie jest krytyką. I to silną. W Wizytorze Q mieliśmy krytykę rozkładu tej podstawowej jednostki, rodziny i pokazane naprawdę jakieś ekstremalne sytuacje, gdzie ojciec płaci swojej córce za seks, bo córka jest prostytutką.
Mhm.
No tutaj nie było aż takich skrajnych obrazków.
No tak, no tutaj tu mamy bardziej krytykę bogatej części społeczeństwa, tak? Znaczy w zasadzie taką konfrontację tych zamożnych z tymi biednymi i tak naprawdę oboje są pasożytami, tak?
Mhm.
Bo i ci bogaci pasożytują na tych biednych i nasi bohaterowie, no bo jednak bardziej tutaj chyba identyfikujemy się z tą biedną rodziną, pasożytują na tych bogatych. Pytanie tylko jeszcze mam do ciebie.
Mhm.
Będziemy spoilerować?
Tak, jak zawsze.
Okej.
Tak, bo tutaj trzeba przyznać, że mimo, że te rodziny są jakie są i ci biedni pasożytują i oszukują, kłamią, doprowadzają do takich różnych niefajnych sytuacji i ci bogaci nie są fair, bo trochę gardzą tymi swoimi pracownikami, to jednak obie rodziny się kochają i ta czwórka w sobie, tak, że to są w jakiś tam sposób, może nie super poprawnie, ale to są kochające rodziny.
No tak, gardzą, ale... Znaczy w sobie. Mhm.
Ojcowie kochają dzieci, matki kochają dzieci, małżeństwa też w jakiś tam sposób się kochają, więc to tutaj nie ma tej takiej krytyki może samej rodziny, ale to jest krytyka klasowości.
Mhm. No tak, no na pewno. Ale mimo wszystko chyba na półce bym ich obok siebie nie postawił.
Mhm. Ja mówię, no, to podobieństwo mi się na tym etapie czytania opisu.
Mhm.
Miałem takie, wiesz, skojarzenia. Ten film był głośny. On był na początku na jakimś festiwalu chyba, na Nowych Horyzontach chyba był pokazywany najpierw.
Tak, w Polsce na Nowych Horyzontach. Bo to było tak właśnie, że prosto z Wenecji, tak?
Mhm.
Znaczy z Cannes poleciał na Nowe Horyzonty u nas. A później chyba po 2 miesiącach dopiero był w normalnej dystrybucji kinowej.
Okej, no ale ja miałem takie skojarzenie. Rzeczywiście, no to są zupełnie dwa różne kina. Jeżeli chodzi o przekaz, jeżeli chodzi o moc i jeżeli chodzi o budżet, no to są... Ale gdzieś miałem wrażenie, że ten koreański reżyser, i tutaj znam tylko jego nazwisko, Bong,
Mhm.
będzie robił coś podobnego. No, wydaje mi się, że w przypadku Mika, no to ten film nie jest doskonały w żadnym momencie. On ma wywołać szoku widza pewnymi scenami, ale generalnie nie ma jakiegoś takiego wielkiego waloru poza tym. A tutaj Bong zrobił kino najwyższej próby, bo tak przynajmniej mnie się zdaje, że w każdym aspekcie wyszedł z tarczą i od strony scenariusza mamy film dopięty na ostatni guzik i ma mocny przekaz, i ma piękne zdjęcia i świetną muzykę.
Mhm.
No, naprawdę się go bardzo przyjemnie ogląda.
Tak. I jest to właśnie też taka jazda rollercoasterem po różnych gatunkach filmowych. Zresztą nie po raz pierwszy u tego reżysera, bo chociażby w Potworze, tak?
Mhm.
The Host, to też było tak, trochę monster movie, trochę horroru, trochę kina familijnego.
Mhm.
I tutaj podobnie mamy. Zaczyna się w zasadzie można powiedzieć trochę komediowo, albo komediowo się robi w pewnym momencie, tak? Bo na początku mamy no taki jakiś tam dramat obyczajowy, który się przeradza w zasadzie w komedię, po to, żeby na końcu przerodzić się w horror.
Mhm.
I jeszcze tam można wyodrębnić parę innych gatunków po drodze. Ale właśnie jest to chyba charakterystyczne dla tego reżysera. Okja?
Nie widziałem tego filmu.
Ja też nie widziałem. <laughs> Też nie widziałem, ale widziałem zwiastun ostatnio właśnie. Jest też na Netflixie do obejrzenia. Tak jakoś strasznie reklamuję ten Netflix w tych naszych podcastach, ale
Ale płacą mu za to, dlatego to robi.
<laughs> płacą mi co miesiąc minus 34 zł. No tak, ale no mam frajdę oglądając niektóre filmy. Ale ta Okja właśnie też jest chyba takim filmem multigatunkowym.
Mhm.
Muszę to nadrobić koniecznie.
A pamiętasz Zagadkę zbrodni?
Tak. Bardzo lubię ten film i mam go na DVD.
Ja też go na DVD i też go bardzo lubię, ale on był też komedia, mocny thriller, kryminał, zagadka kryminalna to przecież gra główną rolę, ale ten film jest bardziej takim pokazanym robotą detektywistyczną niż takim klasycznym kryminałem.
Mhm.
Snowpiercer.
Mhm.
No tutaj mamy bardziej takie już skondensowane kino science fiction, antyutopia, gdzieś też ta klasowość, walka bogatych i biednych, pasożytowanie bogatych na biednych.
Zresztą podobno reżyser na temat, na scenariusz do filmu Pasożyt wpadł podczas kręcenia Snowpiercera.
Mhm.
Także już tam wtedy gdzieś tam kiełkował ten pomysł. No jest to film na pewno dużo skromniejszy, tak? Bo Snowpiercer jest jednak wysokobudżetową produkcją. Pierwszą taką międzynarodową, tak? Pierwszy poza koreański.
Mhm.
Natomiast tutaj znowuż wrócił do takiego kina kameralnego bardziej, prawda? Bo przecież ta Okja to też jest duża produkcja, też międzynarodowa, dla Netflixa zrobiona. A tutaj mamy z powrotem taki dość skromny film, dziejący się prawie w całości w dwóch budynkach, we wnętrzach. Ale no jest świetny. Jest naprawdę...
Tak, poza sceną zalania tej biednej dzielnicy, to właściwie no to było dwa pomieszczenia w W tym domu biednej rodziny i cały duży dom.
Bogatej.
Jest coś takiego w tym filmie, co cały czas zbijało mnie z tropu. Ten film ma zwroty akcji. Te przejścia między tymi gatunkami, o których mówiłeś, one są bardzo mocno zarysowane.
Mhm.
Jest ten pierwszy moment, kiedy skręcamy w stronę takiego thrillera w stylu, no nie wiem, takiego brutalnego thrillera w stylu Oldboya, też koreańskiego filmu, Parka, gdzie nagle okazuje się, że pod pięknymi wnętrzami, pod pięknie wykonanym domem jest bunkier i w tym bunkrze ktoś mieszka i ta konfrontacja rodziny z tym zagrożeniem, które tam się pojawia, podniosła mi naprawdę ciśnienie.
Mhm, mhm.
W ogóle nie spodziewałem się tego. Raczej spodziewałem się, jest to scena, gdzie bogata rodzina wyjeżdża, a właściwie może streścić fabułę, żeby słuchaczom nadać kontekst, a tym, którzy nie widzieli, no to popsujemy rzeczywiście bardzo mocno przyjemność z oglądania, no ale tak już niestety jest, bo ciężko mówić o tym filmie, jeżeli się nie powie, o czym on jest.
Mhm. Można hejty w komentarzach zostawiać.
Ale my zawsze spoilerujemy, więc to jest podcast do posłuchania po
Po seansie.
seansie, a jeżeli komuś nie przeszkadzają spoilery, no to może słuchać przed seansem. Z biegiem przypadku syn biednej rodziny, będziemy mówili w ten sposób, bo nie pamiętam nazwisk ani imion.
Mhm.
On dostał imię Kevin, nazwany przez... Dostaje pracę korepetytora, fuchę korepetytora w domu bogatej rodziny i dzięki swoim w miarę bystrym obserwacjom orientuje się, że może wkręcić tam swoją siostrę również. Ona jest korepetytorką, a właściwie artoterapeutką młodszego syna i po kolei doprowadzają do zwolnienia kierowcy i ich tata zostaje kierowcą, a później doprowadzają do zwolnienia gosposi i matka zostaje gosposią, panią domu tego, może nie panią domu, ale gosposią tego domu. Rodzina bogata wyjeżdża na biwak i oni sobie urządzają bibę w tych bogatych wnętrzach, piją whisky, demolują <laughs> generalnie, zostawiają brud. Pojawia się była gosposia, która jak się okazuje trzyma w podziemiach swojego męża przez ponad 4 lata. Tam sobie im były mąż mieszkał. I tutaj ta konfrontacja naprawdę podniosła mi ciśnienie. Nie spodziewałem się tego. Podejrzewałem, że będzie takie, że oni po prostu nagle zadzwonią, wracamy wcześniej i będzie jakaś taka właśnie komediowa, co w pewnym momencie jest taka komediowa.
Mhm.
Oni się chowają pod stołem, obserwują stosunek tej pary, ale tego, że tam ktoś mieszka jeszcze, że jest jakiś taki ukryty lokator, no to naprawdę Nie wiem, te wnętrza, te wąskie korytarze, te schody, które pokazywali, te jarzeniowe światełka, w jakiś tam sposób we mnie wzbudziły naprawdę lęk. Spodziewałem się tam naprawdę jakiejś krwawej jatki w tamtym momencie i patrzyłem jak zauroczony, jak zahipnotyzowany.
Mhm. Okej. Wiesz co, to jest dla mnie takie, powiedziałbym takie typowe dla kina koreańskiego. Ja dlatego bardzo lubię kino koreańskie i celowo, znaczy koreańskie, w ogóle azjatyckie, tak, bo mówiliśmy wcześniej o Oldboyu, że tam były takie cuda, ale przecież mówiliśmy wcześniej o filmach japońskich, które też potrafią zaskakiwać na każdym kroku. I właśnie przez te takie elementy totalnie niehollywoodzkie, tak, gdzie widz przyzwyczajony do pewnej konwencji, która się wykształciła poprzez kino hollywoodzkie, w kinie hollywoodzkim nie zostanie tak zaskoczony jak w filmach azjatyckich. I to najbardziej cenię właśnie sobie w tych filmach, że one potrafią mnie zaskoczyć w dowolnym momencie tak naprawdę, tak?
Mhm.
Bo tak jak tutaj mówiliśmy, przyzwyczajamy się do jednego gatunku, a reżyser oferuje nam totalny zwrot akcji, tak?
Fikołka.
Fikołka. I już zaczęliśmy się przyzwyczajać jakby do tego kolejnego gatunku, a tutaj raptem znowuż mamy jakiś przeskok. Dlatego to jest fajne, bo dla widza, który no już trochę jest może znudzony tą szablonowością w kinie hollywoodzkim, w filmach azjatyckich dostaje taką nagrodę właśnie.
No nie jest to konwencjonalne w żaden sposób. I jest coś takiego, że właśnie u niektórych reżyserów w Hollywood też się można spodziewać takiego fikołka, jak ja powiedziałem. Ale tutaj ten zwrot akcji to zmienił mi nie tylko, wiesz, optykę, ale i <laughs> podniósł, wiesz, ciśnienie, tempo, wszystko się tam zmieniło. No naprawdę rewelacja. To dla mnie był jeden z największych, znaczy może jedno z najlepszych zaskoczeń tego roku, jeżeli chodzi o kino. Ten właśnie moment, to pojawienie się tej gosposi w deszczu, no nie sygnalizowało mi tego, co zobaczyłem.
Mhm.
Finał. Przejdę tak, już przeskoczę to wszystko. Finał. Kolejny raz wiedziałem, że będziemy zbliżali się do tego, że tak jak zresztą ojciec biednej rodziny mówi, że jak jest plan, to się tam wszystko posra.
Mhm.
Więc gdzieś tam miałem zasygnalizowane, że mogę się spodziewać czegoś wystrzałowego. Szczerze, <laughs> znowu nie przewidziałem, jak to się skończy.
Mhm.
Wiesz co, mi się bardzo podobało, jak rozegrali kwestię zapachu.
O.
To, że właśnie ci, że biedni śmierdzą, tak to właśnie skrótowo nazwijmy.
Biedni śmierdzą.
Jak właśnie na początku dzieciak z tej bogatej rodziny powąchał kierowcę, powąchał pokojówkę, znaczy tą gosposię i stwierdził, że oni tak samo pachną.
Gosposie.
I na początku ta rodzina zaczęła się tak wąchać i myśleć, że to jest kwestia po prostu prania odzieży w tych samych detergentach, a tak naprawdę chodziło o inny zapach trochę, tak? Nie o zapach samego ubioru, tylko o zapach, którymi ci ludzie po prostu przesiąknęli, sami wydalają taki zapach.
On porównał to do zapachu metra.
Tak, później porównał do zapachu metra. No ale to być może dlatego, że to był jedyny jego kontakt z tą biedotą, tak? Z biedniejszą klasą, gdzie ewentualnie mógł być w metrze. I później jak, no bo skoro spoilerujemy, jak tutaj nasza rodzinka się schowała pod stołem w momencie, kiedy przyjechali z nieudanego biwaku bogaci i rozmawiają, mąż z żoną rozmawia w łóżku o tym, że ten ich kierowca tak specyficznie śmierdzi właśnie i ona tego tam może nie dostrzegła. I wówczas tenże kierowca, ojciec tej biednej rodziny, ukryty pod stołem, on sobie tak uświadamia, że to nie chodziło tylko o ten ubiór, tak? I faktycznie czujemy, że jemu jest przykro. I w następnej scenie, kiedy dochodzi do jakiejś tam konfrontacji między nimi, to znaczy on jest poproszony o to, żeby zainscenizować taką scenkę na urodzinach synka bogatej rodziny. Oni są przebrani za Indian, wyskakują z tomahawkami i mają tam odebrać tort czy coś tam. I wyraz twarzy tego gościa jest taki, ja to tak znowuż, to dla mnie było też mocne, że on pamięta cały czas tą opowieść o tym swoim smrodzie, tym bardziej, że wie, jak dopiero co zaczął śmierdzić, tak? Bo wtedy wrócili do domu, gdzie była powódź, z kibla po prostu eksplodowały ekskrementy wszystkie i oni w tym pływali. I jak on jeszcze dostaje właśnie ten tomahawk do ręki, to już wiedziałem, że kogoś zatuczę <laughs> nim po prostu, nie? I tylko czekałem na to. No tak się nie stało, ale Pewnej rzezi też się możemy spodziewać na koniec. Także ten zapach był no pewnym takim nieistniejącym bohaterem też tego filmu, według mnie.
Mhm. Nieoczywistym.
Tak. Co no faktycznie rzadko kiedy jest zapach odgrywa w filmie tak istotną rolę, tak? No bo jednak tego zapachu nie czujemy i ciężko wpleść go w fabułę w jakiś sensowny sposób. Wiadomo, że no, kiedy wybucha kibel, no to musi śmierdzieć, tak? Tak jak w weselu Smarzowskiego. Wiemy, że tam na pewno musi po prostu fatalnie śmierdzieć i ta atmosfera gęstnieje jeszcze bardziej. Natomiast tutaj został w taki subtelny sposób podany, ale taki no myślę, że docierający do widza w taki przemyślany sposób, jak tego sobie zażyczył reżyser.
Zwróciłem na to uwagę, ale może nie aż tak bardzo. Teraz, jak to o tym mówiłeś, to zastanawiam się, czy nie przykładałem takiej wielkiej wagi do tych scen.
Może tak ten pierwszy switch cię.
Może tak mnie rozemocjonował. Ale po tej właśnie rozmowie, gdzie chowają się pod tym stołem, jest taki moment, gdzie sympatia widza ucieka od strony tych bogatych. Bo zwróć uwagę, że ta rodzina, do której oni się, w których łaski się wkupują i którą tam podbijają, powiedzmy, nie jest, do tamtego momentu nie jest portretowana źle. To znaczy oni są widać bogaci, ale i może trochę ta matka jest aż za bardzo taka opiekuńcza, ale nie ma żadnej sceny, która by sugerowała, że oni gardzą w jakiśkolwiek sposób. Tam wiesz, wrabiają pokojówkę w gosposie, w gruźlicę i widać absolutnie jej przerażenie, że może tą gruźlicą, chorobą biedoty, jakby nie patrzeć, zarazić jej dzieci, jej nastoletnią córkę i małoletniego syna. U niej widać autentyczne przerażenie, że ten mąż może się dowiedzieć, ten bogaty pan, który wraca tylko wieczorami i to wszystko spadnie na nią, no bo ona nie dopilnowała, jak to mogło się stać, więc ta sympatia ucieka z ich strony i nie może nie przechodzi na, ale trochę tak jest, że przechodzi na tych biednych, szczególnie, że później widzisz, że oni mieli ten jeden taki fajny wieczór, gdzie nie muszą się raczyć najtańszym piwem i najtańszymi chipsami, orzeszkami, tylko zjedli sobie pierwszy raz, wykąpali się w takiej wspaniałej wannie, a nie w takiej naprawdę obskurnej toalecie, w której, wiesz, toaleta jest <laughs> na piętrze, gdzie zaczynasz w jakiś sposób im Kibicować i później widzi, że ten ich domek, który no, był biedny, skromny, zostaje zalany fekaliami, tą wodą z rzeki, wybijające studzienki, cała ta dzielnica biedna po prostu tonie. I tam jedna scena mnie tak trochę ruszyła, że ta córka po prostu siada na tej toalecie, która jest cały czas tam buzuje i zapala papierosa, bo jest tak zrezygnowana, już tak po prostu to wszystko jest straszne. A ojciec zabiera jedyną taką pamiątkę, jakiś srebrny medal, bo był lekkoatletą. I
Czy żona, bo ona miota chyba tam kulą w pewnym momencie.
aha, to była żona na tym zdjęciu.
Wiesz co, bo jak jest scena taka na świeżym powietrzu, jak oni są, i wydaje mi się, że ona wtedy właśnie miota kulą i gdzieś tam rzuca i wybija szybę.
Mhm. Okej.
To ona chyba była tym kulomiotem.
Mhm. No to zdjęcie jest dosłownie przez moment pokazane i ono jest czarno-białe chyba. I przyznam się szczerze, że nie, ale wiesz, zabiera tę pamiątkę.
Mhm.
Jakoś tam jedyny może sukces, jaki ktoś tam osiągnął w ich rodzinie. Taki namacalny dowód. To ta sympatia właśnie w tym momencie przewędrowała na nich. No mam nadzieję, że reżyser nie próbuje udowodnić, że na przykład bogaci ludzie są źli albo biedni ludzie są źli, bo to tak na tym nie polega i każdy bogaty jest na przykład zepsuty jednak, nie? Że jednak gardzi tymi biednymi, bo to tak nie jest. Tak nie wydaje mi się, żeby tak było. Nie chcę mi się wierzyć, że pieniądze tak bardzo psują ludzi. Z drugiej strony też nie chciałbym, żeby wiesz, żeby to też było takie, że wszyscy biedni to cwaniacy, którzy nienawidzą bogatych. Próba mówienia czegoś takiego, no jest słaba. No to było dla mnie podważenie.
Mhm. Ale zobacz, patrz, jeszcze zwrócę ci uwagę na coś takiego. Bo Pasożyt nam się podobał.
Mhm.
Zrobił na nas wrażenie. Osiągnął też duży sukces na świecie. Zarobił ponad 100 milionów dolarów w momencie, kiedy kosztował równowartość 11. Złotą Palmę w Cannes. I mamy tutaj właśnie pokazaną taką walkę klas społecznych. To samo, co w Jokerze, który film zrobił na nas chyba jeszcze większe wrażenie. Czyli taki temat, no podobny mimo wszystko.
Mhm.
No. Czyli coś musi być na rzeczy jednak. To coraz większy dysonans czuć pomiędzy tymi najbiedniejszymi i najbogatszymi. No bo przecież tak naprawdę no można powiedzieć, że przeciętny człowiek ze zwykłą pracą należy do tej niziny społecznej, tak?
Mhm.
I to jest bardzo daleko od tych, którzy zarabiają naprawdę wielkie pieniądze.
Tak, myślę, że to jest, warto się temu przyjrzeć, że zwróciłeś na to uwagę i możliwe, że to jest jakiś temat, który będzie przez filmowców w najbliższym czasie poruszany, bo to się czuje w Stanach Zjednoczonych, gdzie już ta lewica zaczyna zdobywać jakieś przyczółki, tak? Że już Bernie Sanders będzie kandydował na prezydenta, lewicowiec, u nas lewica powróciła do Sejmu, no więc gdzieś ta próba zwrócenia uwagi, że mamy wielkie różnice społeczne i wielkie też niesprawiedliwości, że ta redystrybucja dóbr szwankuje, będzie tematem, który będzie aktualny i co ciekawe, bardziej mi się to podoba, jest to chyba lepsze, niż gdybyśmy wałkowali ekologię.
No tak. Ale ekologię chyba właśnie reżyser też trochę powałkował w przypadku tej Oki.
Tak?
Chyba, nie wiem. Tak mi się wydaje, że tam chyba ten motyw ekologii trochę też jest jednak wzięty, ale też jest o klasowości chyba, bo przecież tam z biednych ulic Korei lecimy na Wall Street.
Nie wiem. Tak? Mhm. Okej.
No musimy ten film obejrzeć, tak? No bo to jednak aż zbyt wielkie nadużycie byłoby rozmawiać o czymś, czego jeszcze nie widzieliśmy. Ale no tak, no jest to na pewno, myślę, że gorący temat, który na pewno będzie powracał. Nie wiem, czy w naszych podcastach, bo to jest akurat jeden też z poważniejszych filmów, za który się wzięliśmy. Ale no myślę, że poważne kino też jest ciekawe.
Bardzo interesujące stwierdzenie.
Tak. Tylko może mniej zabawne w podcastach, mniej zabawnie wypada, chociaż staraliśmy się.
<laughs> Obu nam się podobał Parasite. Polecamy.
Polecamy The Host, Potwór i Zagadkę zbrodni.
Też i Zagadkę zbrodni, która jest rewelacyjnym filmem policyjnym. Jest bardzo zabawna przy okazji. Jak na mocny thriller.
I Snowpiercera też polecamy. Ja co prawda na pierwszym seansie zasnąłem, ale no po prostu byłem zmęczony. Ale <laughs> później tak, ja też.
Pamiętam ten seans.
Później po latach sobie przypomniałem tego Snowpiercera i już byłem trzeźwy wówczas. <laughs> To jest świetny film. To jest naprawdę bardzo fajny film.
Mhm.
To jest po prostu bardzo zdolny reżyser i tak naprawdę za co się nie zabierze, to jest to godne obejrzenia. No ma tam trochę tych filmów na koncie. Wiele jeszcze przed nami.
Dzięki, Dawid, za rozmowę.
Ja również bardzo dziękuję.
Dzięki, że wskazałeś mi tutaj pewną rzecz, której nie zauważyłem aż tak dobrze.
No.
Polecamy Państwu. Pięknie nakręcony, mądry, mocny film.
Parasite.
Dzięki.
Dzięki.
You finished? That's it, man. Game over, man. It's game over. What the fuck are we gonna do now? What are we gonna do? It's over. Nothing is over! Nothing! You just don't turn it off!
A ostatni raz byliśmy w kinie na koreańskim filmie, to była chyba Służąca.
Aha.
Tak? Dobrze pamiętam?
Możliwe.
Długo, długo, z 4 lata chyba od tamtego seansu.
Mam tą służącą też na DVD.
No to super.
No, to można sobie przypomnieć.